Kochani widzowie, witamy Was bardzo serdecznie na kanale Getsemani. Dziś mamy drugi odcinek już z kolei, w którym podsumowujemy poprzedni miesiąc, tym razem jest to listopad. W pierwszym odcinku mogliście posłuchać naszej historii, jak się poznaliśmy, jak Bóg nas spaja. Teraz przekonacie się i zobaczycie, jak wygląda nasza praca, jakie mamy z tym związane emocje, relacje, nasze relacje, jakieś przygody i tak dalej, i tak dalej. Więc zapraszam Was bardzo serdecznie.
Wiecie co, to może ja zacznę, bo jak tutaj też jechaliśmy samochodem i tak padło właśnie pytanie do Sebastiana, mówię, słuchaj, ale czy coś masz, czym byś się chciał podzielić, tak? A Sebastian mówi, że wiesz co, na razie mówię, to jeszcze tak nie mam nic takiego konkretnego jednego, no bo jak wiemy, no w miesiącu dużo się dzieje, tak? I potem też jest dużo, dużo odzewu ludzi, ale powiem Wam, że mi najbardziej, mi osobiście, to jak dzieliliśmy się z Sebastianem tematyką bardzo intymną, jeżeli chodzi właśnie o małżeństwo i o współżycie, to po tym odcinku, słuchajcie, miałam najwięcej wiadomości prywatnych i wiecie co, dla mnie było to szokujące, ile małżeństw się z tym zmaga. Za przeproszeniem, ilu małżeństwom osoby z zewnątrz chcą wejść butami w ten temat, wiecie, nawet bez jakiegoś takiego prowadzenia Ducha Świętego, tylko po prostu gdzieś, żeby podyktować pod swoje dyktando, jak to ma być, jak oni to widzą, wiecie, dla mnie jest to takie religijne i wiecie, bardzo dużo osób jest poranionych. Naprawdę, myśmy się spotkali, mieliśmy spotkanie z jednym małżeństwem, gdzie przez taką sytuację prawie doszło do rozwodu, że już naprawdę było no, niewesoło, tak? Więc ten temat dla mnie był bardzo ważny i widzę, że jest dla bardzo wielu małżeństw, w tym kobiet, że nawet wprost niektóre się pytały, czy są gdzieś w Biblii, wiecie, jakieś fragmenty, że gdzieś nam Bóg nakazuje, jak to ma wyglądać i w ogóle, wiecie, naprawdę zostały tak pokrzywdzone przez nauki i to nie chodzi tu tylko, że w zborach, tak, bo to, słuchajcie, i od osób gdzieś trzecich, braci, sióstr w Chrystusie, więc tego jest naprawdę bardzo dużo. Gdzieś nam się wydawało, że ten temat był tylko między nami, a tu nagle się okazuje, że to jest bardzo szeroki temat dla wszystkich ludzi.
Tak, dokładnie.
Pewnie jeszcze nie raz wrócimy do tego tematu na live'ach i małżeńskich, ponieważ jest bardzo duże zapotrzebowanie, ale to damy się prowadzić jeszcze Duchowi Świętemu, jak to ma wyglądać.
W ogóle ja tylko dopowiem, że zaobserwujemy, że jest bardzo wiele ataków na małżeństwa. I te tematy live'ów małżeńskich, które staramy się co piątek o godzinie 22 prowadzić i poruszać różne tematy, tak?
Ostatnio, jak wiecie, był ten temat właśnie relacji, jak ratować związek, który jest w kryzysie, temat właśnie współżycia w związku i zabiegania o siebie nawzajem.
I to ten temat dotknął tak mocno tego,
Tak,
Tak, tak, najmocniej,
żeby był.
najmocniej, tak.
ale również ten kryzys w związku, tak? Bo wiemy, że teraz jakby diabeł atakuje małżeństwa, ponieważ małżeństwo jest pierwszym kościołem i relacja między mężem a żoną. I jeżeli tutaj pozwolimy diabłu wejść i mieszać, to w tym momencie jakby cała później służba i wyjście na zewnątrz jest przygaszone, no bo my w tym momencie jakby staramy się zabiegać o siebie nawzajem albo żyjemy w kłótni między sobą i wtedy jakby nie świecimy na zewnątrz, tak? No bo jeżeli wpuszczamy złość, frustrację, gniew do siebie, to zamiast świecić na zewnątrz, no to my w tym momencie świecimy, ale nie tym, czym powinniśmy.
No też wychodzi to na dom, tak?
Dlatego widzimy, że te live'y są potrzebne i chwała Bogu, że
No, niesamowite dla mnie jest osobiście to, że ludzie się odzywają, nie? I mówią o swoich rzeczach intymnych i to jest niesamowite. No nie wiem, to jest coś... Oni muszą czuć, że chcą.
To jest taka sfera mega prywatna, wiecie?
Tak, tak, ale muszą też czuć zaufanie, także bardzo dziękujemy, że odzywacie się do tej cudownej pary.
Tak. Słuchajcie, to też, co wy piszecie do nas, tak? To jest, my wiemy, że to są bardzo sprawy delikatne, poważne i słuchajcie, to zostaje tylko między nami, jak to do nas wysyłacie, tak? Jak wysyłacie to do mnie, czy prosicie o jakąś modlitwę, to zostaje między nami, bo my wiemy, że w małżeństwie jeszcze takie delikatne sprawy są naprawdę bardzo poważnymi tematami, bardzo trudnymi, więc dziękujemy Wam za ogrom zaufania, jakim nas darzycie. Niech to tylko i wyłącznie naprawdę Jezus Chrystus odbierze sobie z tego chwałę, niech nam daje mądrość, żebyśmy mogli usługiwać w tym. Mieliśmy również taką sytuację związaną z tym tematem, słuchajcie, że mieliśmy również ataki, żebyśmy tego jednak nie robili. Że mieliśmy taką sytuację, Sebastian miał, że pewne osoby zaczęły nam mówić, że wszystko fajnie, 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 ale one nas proszą, żeby, dokładnie taka jedna była osoba, żebyśmy tego nie nagrywali. Resztę wszystko okej, ale żebyśmy nie nagrywali live'ów
Tylko tego kontentu w sensie
małżeńskich
małżeńskich.
małżeńskich, tak?
Tak.
live'ów, żeby nie robić.
A Sebastian mówi tak, ale słuchaj, mówi, tutaj jest taki odzew ludzi, że no widzimy, że jest potrzeba, więc jak mamy nie nagrywać, tak?
Nie, od złego to było po prostu, nie?
Tak, więc my już wiemy, no tym bardziej, <laughs> słuchajcie, jak ktoś nam mówi, nie nagrywaj, no to jedziemy, tak? Nagrywaj.
Tak, i te tematy jakby same nachodzą, tak samo myślę, że można, nie, ludzie możecie też pisać i proponować, tak?
Tematy. I ja bym, kochani, chciał zadać pytanie, bo tutaj mamy Marcina, mamy Krzysia, który jakby widzimy, pytają tutaj nas o jakby tą drugą stronę mówienia i dzielenia się, ale ja chciałbym właśnie zapytać was, kochani bracia, bo wy jesteście od tej drugiej strony, od tej strony jak nagrań i jakby jak wy to odbieracie, bo na przykład te nagrania fałsz prawda, tak, które jakby są w różnych miejscach, w różnych jakby, o różnej pogodzie, jak wy to odbieracie od tej drugiej strony kamery? Tak? To jest też dla mnie ciekawe, no bo wiem, że też jakby każda osoba, z którą rozmawiam, mówią, że jest mega profesjonalna robota i urozmaicona, tak? Za to też dziękują, że to nie jest jakby tylko na jedno kopyto, jak to się mówi. Jak wy to odbieracie z tej strony drugiej?
To ja mogę szybko odpowiedzieć. Jak już spojrzałaś się na mnie, czekam aż powiesz, także. Ja uważam, ja czuję przynajmniej tutaj przy tym naprawdę prowadzenie Ducha Świętego, bo nie trzeba się zastanawiać, wymyślać, to samo przychodzi.
To jest genialne.
Jak zrobić kadr, jaki ten, no zachodzimy na miejsce, okej, dobra, to robimy taki, taki jest.
Tutaj nie ma jakiegoś większego zastanawiania się, po prostu dajemy się prowadzić, nie?
Tak. Najważniejsza jest treść, ale też jakby, no wydaje mi się, że poniekąd ja dostałem może taki dar do filmowania. Krzysztof zajmuje się tym profesjonalnie na co dzień, ja hobbystycznie, ale myślę, że też, no nie, tak jak tydzień temu zachęcamy sprawdzić pierwszy odcinek, opowiedzieliśmy mniej więcej o tym, nie, między innymi. Jak, tak. Ale co ja powiedziałem?
Szczęśliwi czasu nie liczą, kochani. I to jest piękne właśnie, to jest piękne, słuchajcie.
Tak jest, no tak. Ale w ogóle te odcinki Prawda kontra fałsz to są odcinki, które bardzo duży mają w ogóle odbiór, nie?
Mhm.
One są kontrowersyjne i przez to też jest duża liczba wyświetleń, nie? Znaczy nie jest jakaś kolosalna, tylko po prostu jak nawet sprawdzałem sobie, sprawdzamy czasami te wykresy tam, jak to wszystko wygląda, nie? To właśnie w poniedziałkowe premiery zawsze wykres idzie do góry, nie? Czyli te treści, no już nawet nie chodzi o to, że one są kontrowersyjne, tylko to są treści, z którymi my się zmagamy na co dzień, no bo takie rzeczy jak właśnie ostatni film odnośnie Kościoła Mocy, prawda? No to to jest rzecz, którą ja znam z TikToka, którą znamy z Instagrama, którą ludzie mają z tym jakby do czynienia na co dzień w rolkach i widzą te rzeczy, tak? I potem oglądając takie treści właśnie jak tam były w tym filmie zamieszczone, nie? To mogą utożsamiać to z całym chrześcijaństwem, prawda?
Mhm.
No więc
Jakby dopowiem do tego, co mówi Krzysiek, bo te tematy, które są tam poruszane, często w komentarzach, a jest ich bardzo, bardzo wiele i z każdym takim nowym odcinkiem, nowym materiałem, tych komentarzy jest tyle, że czasami nawet trudno jest nam się odnieść do tych komentarzy. I dlatego zachęcamy Was, kochani, żebyście przychodzili na live'y, które są w środy i w niedzielę, bo tam, jak wiecie, również na żywo możemy odpowiedzieć na poszczególne pytania lub możemy coś bardziej wyjaśnić lub coś bardziej szczegółowo wejść. I pisząc komentarz, jakby nigdy nie oddamy pełni głębi danego tematu. Dlatego zachęcamy Was, abyście przyszli i na żywo te pytania zadawali. Natomiast do czego zmierzam? Do tego, że dużo osób pyta, czy to nie jest jakby wyrzucanie brudów innych na zewnątrz. Wiecie, kochani, tutaj chciałbym się do tego odnieść tutaj nawet teraz, ponieważ tutaj nie chodzi o to, żeby szukać sensacji i atakować poszczególnych ludzi, bo my wiemy, że z człowiekiem nie walczymy. Ja za każdym razem to powtarzam, że te wszystkie materiały są pokazywane po to, aby naświetlić dany temat lub dane nauczanie w świetle Biblii. Dlaczego? Ponieważ jeżeli wchodzi materiał, gdziekolwiek by on nie był, wchodzi on publicznie na internet i jest on rozpowszechniany, to w tym momencie, jeżeli widzimy, że jest coś niezgodne z Biblią, a jest to karmione, jest to jakby to wysyłane do innych ludzi i ludzie karmią się tym materiałem, to również my mamy prawo jakby odnieść się do tego biblijnie, aby pokazać światło z Bożego punktu widzenia, z Biblii, jakby w kontekście tego, co było nagrane wcześniej. I jakby nie robimy tego w żadnym ataku, w żadnej agresji, czy w żadnym, nie wiem, wytykania komuś błędów, tylko pokazania, co mówi Bóg w swoim słowie w kontekście danego tematu.
Tym bardziej, że mamy być jak bracia z Berei, tak? Tak. Wszystko badać w Słowie Bożym. Więc słuchajcie, nawet jeżeli oglądacie nasze live'y, fałsz kontra prawda, jakiekolwiek materiały, nie tylko nasze, ale każde, wszystko badamy w Biblii, słuchajcie. Nie wierzymy człowiekowi, wiecie, na słowo, tak? Bo Słowo Boże również mówi, żebyśmy nie pokładali nadziei w drugim człowieku, że przeklęty jest każdy, kto pokłada nadzieję w człowieku. Po to mamy Biblię, jest naprawdę ona tak dostępna. Wiemy, że Ducha Świętego wszyscy mamy takiego samego, więc módlcie się, niech nam pokazuje Duch Święty prawdę, niech nas prowadzi. Po to dziękować Wszechmocnemu Panu, Duch Święty został posłany, że o tym nas przekonuje, o prawdzie, o sądzie, o sprawiedliwości. Więc moi drodzy, badajmy wszystko w Słowie, naprawdę my was do tego zachęcamy, tak?
Ja chciałem właśnie też dodać do tego, bo to nie jest kwestia podczas wypowiadania się na dany temat, to nie jest wasze zdanie, nie?
Dokładnie.
Tylko to jest oparte wszystko na piśmie, więc tak naprawdę podstawa jest potężna do odpowiedzi, a my montując te filmy możemy używać, tak jak Sebastian powiedział, możemy używać tych materiałów na zasadzie prawa cytatu, więc ludzie, to znaczy ci, co tam występują, są kamery i tak dalej, robią to dobrowolnie i liczą się z tym, że to będzie upublicznione.
No to tak jakbyś film komentował. Czy ci się podoba, czy ci się nie podoba, tak?
Dokładnie, tak.
To jest na tej zasadzie. Skoro wychodzimy i chcemy być gdzieś publiczni, no i dajemy to na internet, który wiemy ma no, zasięg potężny, no to musimy się z tym liczyć, że może być odzew. Niekoniecznie musi, ale może, tak?
Jasne.
Więc to też jest.
Tak już możemy zostać na chwilę przy komentarzach, bo mam <laughs> jeden wątek. Zdarza mi się oczywiście poczytać, bo bardzo dotyka mnie, jak ludzie komentują, jak... Oczywiście te złe komentarze też jakby są poniekąd, mają znaczenie, można tak. I chciałem się do jednego odnieść, bo po ostatnim naszym nagraniu, gdzie pierwszy raz się pokazałem, okazało się, że niektórym osobom, i to nie była jedna, podejrzewam, że mogło być więcej, ale przeczytałem dwa komentarze, że mam tatuaże, nie? Jedna osoba <laughs> skomentowała, że jestem satanistą.
I teraz Marcin.
<laughs> To teraz uwaga. Nie jestem. I tak naprawdę kocham Jezusa całym swoim wytatuowanym ciałem, znaczy w sensie nie jest całe, ale Nie jest nic w tym złego, prawda? I już z Sebastianem rozmawialiśmy, że odcinek na ten temat powstanie, więc nawet jeżeli ktokolwiek się zastanawia, to uzyskacie odpowiedź na ten temat, czy tatuaże są złe i skąd się wzięły i dlaczego jest w piśmie tak napisane w Starym Testamencie dokładnie.
Wiecie, bo tutaj jakby pociągnę temat. Dlaczego? Ponieważ, wiecie, my bardzo często patrzymy oczami cielesnymi, oczami zewnętrznymi i oceniamy książkę po okładce. Tak? Widzimy człowieka i mówimy, o, on ma tatuaż, on jest łysy, o, tak jak ja, tak? Albo siedzi w czapce, tak? No to coś ma do ukrycia, albo bandzior, albo wytatuowany, to jakiś gangster, tak? Zobaczcie, Bóg patrzy na serce. Bóg patrzy na serce i na to, co my chcemy przekazać. Nie naszym zewnętrznym oznakom, to jak wyglądamy, ale to, co sobą reprezentujemy i to, co wypływa z naszych ust. Ponieważ wielokrotnie w Biblii, a najbardziej w księdze Samuela, widzimy niesamowitą historię, kiedy Bóg mówi, że człowiek patrzy na to, co jest zewnętrzne, tak? Patrzy oczami, ale Bóg patrzy na serce. Dlaczego? Ponieważ jeżeli mamy w sobie serce mięsiste, serce kochające, które jest oddane Bogu, chce dla Niego służyć, chce wychodzić do innych w miłości i dzielić się tą miłością, którą otrzymał od Boga, to tak naprawdę po owocach ich poznamy. I to jest, kochani, najważniejsze, dlatego zanim ocenimy kogoś, no to w tym momencie jakby zobaczmy, co on sobą reprezentuje i jakie treści on głosi.
Tak jest. Nawet teraz mi przyszło tak, jak na live raz też zadzwoniłem, podzieliłem się tym, jak mieliśmy, bo jesteśmy w miejscu, gdzie w Łomży mamy swoją wspólnotę i tu się spotykamy. I Żanetka, która się uśmiecha z tyłu, stoi za kamerami. Jakby z jej inicjatywy przyszły osoby, można powiedzieć, które zazwyczaj omijamy na ulicy. No, od niektórych było czuć, że coś tam wcześniej spożyli i tak dalej, ale to była dla mnie taka ważna refleksja, nie? Że zazwyczaj potrafimy, no nie wiem, mam nadzieję, że mi się nigdy nie zdarzyło w ten sposób zrobić, ale ludzie omijają takie osoby, bo śmierdzi, bo nie wiem, bo jest pijany i tak dalej, ale to jest nadal ocenianie po okładce, bo nie wiemy, z czym ta osoba się zmaga, nie wiemy, jak wyglądało jej życie, a może ona potrzebuje właśnie takiej osoby, która podejdzie, złapie za rękę, nie wiem, przyprowadzi nawet do nas i razem się pomodli.
Ale wiesz, to ja pociągnę ten wątek.
<laughs> No.
<clears throat> Bo ja w związku z takimi osobami otrzymałam przepiękną lekcję od Boga. I to było w tamtym roku w wakacje, jak prowadzimy ewangelizację, tam ze społecznością naszą wyszkowską, z braćmi i siostrami wychodzimy na plac miejski. I wiecie co, w wakacje to jest taki szczególny dla mnie czas, bo wtedy jest go więcej tego czasu, nie pracuję, więc pamiętam, jak dostałam właśnie z Efezjan kilka wersetów. I wiecie co, jak dzieliłam się tym na placu miejskim, Miałam takie ciekawe, mówię, do kogo to Boże jest. I wiecie, jak już zakończyło się, podeszliśmy i mieliśmy rozlewać zupę. Podchodzi do mnie mężczyzna, starszy. Widać, że to tak ujmę zmęczony życiem. Widać, że jakieś problemy niestety tam z alkoholem bądź z innymi używkami, no niestety są. I wiecie co, on przyszedł ze łzami w oczach i mówi do mnie, co ja czytałam. No ja mówię, czytałam Biblię, Słowo Boże. Mówię, no i modliłam się, mówię, tak, jak Duch Święty prowadził. I wiecie co, ja z nim potem odeszłam na bok i on mi podzielił się swoją historią. Zasób słownictwa, jaki posiadał ten mężczyzna, widać, że nie tylko wykształcony, ale mega inteligentny. Niestety zniszczył go alkohol, tak? I rodzinę, i pracę zawodową. Był na bardzo wysokim kierowniczym stanowisku, dwa kierunki studiów, wiecie, więc po prostu człowiek, jak patrząc wcześniej, no to wiecie, idealna rodzina, zawód, wykształcenie, wszystko super. I nagle go spotykam i wiecie co, to był dla mnie przywilej i lekcja takiej pokory i uniżenia, że mogłam wspólnie się z nim modlić, że mogłam go poznać, że mimo, że no nieładnie pachniał, tak? Słuchajcie, to i tak przytulenie go, uniżenie, pomodlenie się za niego, to była dla mnie mega lekcja uniżenia i pokory. I wiecie, nawet te komentarze wszystkie, co my czytamy <clears throat> na YouTubie. Ja niestety, słuchajcie, nie odnoszę się do tych komentarzy, bo nie mam na to czasu, jest ich za dużo. <clears throat> Ale jak się je czyta, to ja jestem wdzięczna Bogu nawet za tych ludzi, którzy atakują, tak? Bo oni może w tym momencie tego nie rozumieją, co się dzieje. Albo może jakieś tematy dla nich są poruszone, które ich bolą i się z nimi zgadzają.
Ale są na kanale.
Ale są na kanale, tak.
Wiara rodzi się przez słuchanie.
Więc nawet, bo to trzeba przecież poświęcić czas.
Żeby to napisać, żeby to tak.
Obejrzeć, skomentować, nie?
Ale to też pokazuje stan ludzkich serc tak naprawdę. No mamy wgląd, nie? W stan ludzkich serc tych, których...
Tak, bo oni wylewają to na zewnątrz, co mają w sobie i to jest dobre, bo gorzej, gdyby oni to w sobie trzymali, tak? Wiecie, to co powiedzieliśmy właśnie, wiara rodzi się przez słuchanie. I jeżeli jakby my słuchamy Bożego Słowa i słuchamy prawdy zawartej w Biblii, tak, no to w tym momencie dajemy Duchowi Świętemu też przestrzeń, żeby On w nas pracował, tak, żeby On pokazywał i nawet jeśli się z czymś nie zgadzamy, to merytorycznie możemy usiąść przy Słowie i tutaj zawsze powtarzam, że to nie chodzi o to, żebym ja miał rację, czy żebyśmy my mieli rację, czy ktoś miał rację, tylko żeby Chrystus był wywyższony, żeby Pismo miało rację, tak?
Żeby pismo miało rację.
Bo Jezus jest prawdą i tylko On ma być wywyższony, tak? I to jest tylko dlatego robione. Powiem wam, kochani, że <clears throat> działo się w tym miesiącu troszeczkę materiałów powstało. I ja tylko chcę podzielić się z wami jeszcze jedną rzeczą odnośnie tych takich poniedziałkowych nagrań, które są w plenerze. Wiecie, jak zaczęliśmy z tym kanałem, to był wrzesień, 17 września, no to jeszcze w miarę ta pogoda była fajna.
Tak, tak.
Ale teraz jak wychodzimy i nagrywamy materiały, To powiem wam, że jest trochę zimno. <laughs> I też są przygody jakby z tym nagrywaniem. Czy właśnie jakieś tam ogrzewanie się, czy jakieś tam podskoki, ale wiecie, jak widzicie, bo ciężko nie zauważyć, nie mam włosów. <laughs> A że nagrywam wszystko bez czapki, no to z każdym tym nagraniem jest coraz zimniej, tak? I co ja mogę wam powiedzieć jedną rzecz, tak, z takich kulis, to jak nagrywaliśmy odcinek o Buddzie, <laughs> tak? Dobra, to mamy. I teraz, bo tutaj mi muszę, już mi tak zimno w łapy jest. <laughs> Dobra, to powiemy, dobra, to jeszcze powiemy, a później idziemy. Ojeju, nie, tu muszę fragment powiedzieć, bardzo ważny fragment do tego muszę powiedzieć, dobra? Bardzo piękny, nie wiem, czy ten fragment znaliście, ale jest przepiękny. Ozeasza. Dobra, i mam już kończę ten materiał jednym fragmentem biblijnym z 1 Jana 2, 15, 17. O, ale zmarł.
A jeszcze parę ujęć.
Jeszcze? Robimy? O kurde, dobra, damy radę. Było nagrywanie z drona takich scen, żeby były one później puszczane, kiedy jest czytane słowo. I tutaj brat Marcin, który właśnie puścił tego drona, mówi: Seba, to ty czytaj <laughs> ten, a my puścimy z drona, tak jakby z wysoka i nagramy kilka scen. No i ja zacząłem tak czytać, prawda? I mówię, to tylko chwila będzie, tak? A to już była końcówka, zimno, już od godziny, półtorej żeśmy byli przy tym samochodzie. I wiecie, tak czytam, to czytam, tak widzę ten dron lata, lata. Ja tak mówię, ile jeszcze, ile jeszcze, co nie? Już mi tak ręce drżą. I wiecie, i tak już całą księgę Ozeasza przeczytałem.
A my siedzieliśmy w aucie.
A tutaj sobie siedzieli w aucie, cieplutko, cieplutko, sobie tylko tym sterowali tym dronem.
My też.
A żebyś to widział, jakby była ukryta kamera, bo siedziałem z Mariuszem i ja tak siedzę i tak klikam, bo dawno drona nie używałem i mówię, tak ten, o dobrze widać, ładnie. On, nagrywasz? Ja, nie, nie chcę się włączyć. <laughs> I jak stoję, siedzę.
A ja stoję, już drżę cały, co nie? Mówię, tak patrzę na nich, widzę w oddali samochód, widzę, że to lata cały czas.
Tak.
A ja czytam, już tak całą księgę Ozeasza przeczytałem, całą księgę Habakuka przeczytałem, co nie? I mówię, jeju, miał być jeden rozdział, wiecie. Mówię, a wreszcie dopiero patrzę, już wychodzą, mówię, jeju, słuchajcie, dlatego to pamiętam tak, że było tak zimno, ale...
Ale ja pamiętam, jak do auta biegłeś, włączaj ogrzewanie, kierownicę i fotel. <laughs>
Dokładnie, dokładnie. Tylko są przygody, słuchajcie, kochani, ale to jest piękne, bo to się pamięta, ale najważniejsze, chociaż na zewnątrz zimno, serca rozgrzane. Dla Pana i to jest coś pięknego, kochani, że możemy tak usługiwać i chwała Panu.
Albo jak nowe kamery nam przestają działać, nie? To też fajne.
Tak. Czasami się tak zdarza, szczególnie jeżeli się kamery odpowiednio nie ustawi, a wszystko jest niestety możliwe w pośpiechu, więc... <clears throat> Ale już teraz jakby nic nam nie przeszkadza i to też widać, myślę, że po kanale, że te materiały, znaczy przynajmniej ja to tak widzę, że z materiału na materiał ta jakość jest troszeczkę lepsza, nie? Że staramy się to coraz lepiej spinać, nie? Ze sobą.
Znaczy mamy dużo pomysłów ogólnie na to.
Tak.
Mamy jeszcze takie, że nie możemy zdradzać, ale To właśnie też skupiamy się na tym, żeby treść jest najważniejsza oczywiście, ale obrazek też fajnie, fajnie wrzucić, miłe dla oka po prostu, nie?
Wiecie, co dobre to jest, wiecie?
Taki dodatek, po prostu dodatek, nie?
No, dobre to jest, jak coś się dzieje.
Tak, to też na przykład dla mnie to jest trochę nowa forma tego typu nagrania, nie? Więc też, kurczę, fajnie jest się czegoś nowego nauczyć, nie? I tak, tak.
Nowe doświadczenie. Nowe doświadczenie.
A tym bardziej, że minęło dopiero 3 miesiące.
Nawet nie całe.
No, 3 miesiące, a no zapowiada się naprawdę super.
I oby tak dalej, kochani. Ja tylko jeszcze na koniec chciałbym powiedzieć odnośnie, bo mówiliśmy o live'ach małżeńskich, mówiliśmy o live'ach Q&A biblijnych, czyli tych spotkań środowych, gdzie możecie przyjść i każde pytanie, które macie na sercu, możecie zadać, a my postaramy się oczywiście w oparciu o Biblię na nie odpowiedzieć, ale również chciałbym powiedzieć dwa zdania odnośnie tych live'ów tematycznych, ponieważ dużo osób się też odzywa i jakby zadaje różnego rodzaju pytania, które jakby można powiedzieć na live'ie tym takim Q&A, ale tam powiemy w kilku zdaniach, a można by było się do tego odnieść jakby bardziej, głębiej i dłużej na tym live'ie tematycznym. Dlatego też jeżeli macie jakieś tematy, które chcielibyście rozważyć, tak? Widzę, że teraz jest bardzo często temat utracalności i nieutracalności zbawienia, tak? Czy właśnie temat Eucharystii, czyli Wieczerzy Pańskiej w kontekście Biblii i te tematy będziemy poruszać na właśnie tych live'ach tematycznych, które są w niedzielę o godzinie 20, bo to też jest, jakby mnie to bardzo buduje, tak? Jakby, że możemy wejść bardziej głębiej w słowo, możemy przejść przez całą Biblię i też jakby tutaj mamy na sercu z braćmi i z moją żoną, żeby też wejść jakby w Stary Testament i w proroctwa tego właśnie zapowiedzi Jezusa Chrystusa i też zaczniemy tego typu live'y w niedzielę prowadzić. Dlatego zachęcam Was, kochani, abyście przychodzili również w niedzielę. Trzykrotnie w tygodniu spotykamy się na żywo. Środa 22, biblijne Q&A, piątek 22, małżeński live i niedziela 20, live tematyczny, na który Was z serca, kochani, zawsze zapraszamy.
Dzieje się. Ja też dodam, że jeżeli ktoś się wstydzi, może są takie osoby, żeby nie pisać, znaczy że nie chcą napisać komentarza, nie? Bo widać link, czy tam nazwisko, kanał, to można na maila wysłać takie pytanie i Sebastian się odniesie, nie?
Dokładnie.
Getsemani.kontakt@gmail.com. Jak zauważyliście, mamy koszulki z naszym logiem, z napisem Getsemani. Projekt wykonał mój dobry kolega z Łomży. Zrobiliśmy je dla siebie, bo nam podoba się logo, bo podoba nam się jakby ten styl i chcemy też po prostu ubierać je tak jak teraz, sobie dobrze się czuć w tym. Wiele osób się o to pyta. Jak dobrze wiecie, Getsemani jest to ogród oliwny z Biblii. Postanowiliśmy wyjść do Was z inicjatywą, jeżeli ktoś jest chętny, chciałby mieć taką koszulkę, bądź też z innym logiem, bądź też takie bicki jak ma Sebastian. <laughs> Zapraszamy Was, link w opisie się znajdzie, więc możecie chodzić w naszych barwach reprezentujących piękno Bożego Słowa.
Tak, ja jeszcze chciałem powiedzieć coś, że jeżeli ktoś poznaje Słowo Boże, czyta je i ma jakieś pytania, które go właśnie nurtują, no to takie live'y tematyczne są świetnym rozwiązaniem właśnie, żeby czy to zadzwonić, zadać jakieś pytanie na żywo, połączyć się. Ja mam akurat to szczęście, że regularnie z Sebkiem się, że tak powiem, widzę, bo nagrywamy materiały, więc ja takie pytania mogę zadawać osobiście i dokładnie dzisiaj zamierzam to robić. Zamierzam ich męczyć po prostu i korzystać z tego czasu najbardziej.
Do rana.
Że dzisiaj nie śpimy dzisiaj.
Tak, nie śpimy, nie śpimy.
<laughs>
Ale oczywiście żartuję sobie teraz. Chwała naszemu Panu Jezusowi Chrystusowi. Dziękuję Wam, że byliście z nami w kolejnym odcinku podsumowującym miesiąc. Widzimy się za miesiąc prawdopodobnie, ale oczywiście zostawajcie na kanale. Nowe materiały pokazują się w zasadzie prawie codziennie, więc jest naprawdę co oglądać. Wpływają nowe świadectwa teraz. Będziemy w ogóle mieli tych świadectw coraz, coraz więcej. Ludzie są poruszeni, odzywają się i to jest piękne, że Pan też daje wzrost temu kanałowi, także we wszystkim chwalmy Pana. Dziękuję Wam, że byliście z nami i do następnego. Hej!
Do zobaczenia, kochani.
Getsemani!
Getsemani!
Zobaczcie, to jest Paulinki szklanka. O, wyżej.
Wyżej, wyżej. Nie. A ja z tyłu. O, no.
To jest właśnie Paulinki szklanka, tak jest, jak się białe szklanki daje kobiecie. O, proszę, tu. Kubki, kubki, szklanki. <laughs> Widać, że facet gada, nie? No.
Robię do archiwum. Jeden pracuje i to wszystko, upublicznicie to wszystko na kanale.
Kiedy ja mówię G, wy mówicie mani. C.
A drugi śpi.
Getse. Kiedy ja mówię Getse, wy mówicie mani.
Mani.
Getse.